Pokażę wam krótkie fragmenty niedawnego, sensacyjnego ośmio i półminutowego filmiku dziennikarza Kuby Wątora dotyczącego rzekomego kłamstwa Wardęgi, a potem się trochę rozgadam.
Fajnie, fajnie, super.
Okej, ciut więcej niż trochę.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
No dobra, dużo tego będzie.
No to tylko się trzeba cieszyć.
To zaczynamy?
Pewnie, oczywiście.
Wardęga, jesteś kłamcą. Okłamałeś swoich widzów, okłamałeś Watahę, okłamałeś internautów. Okłamałeś ich, mówiąc, że masz zgody wszystkich dziewczyn w filmie Boobsman i okłamałeś ich, mówiąc, że ze wszystkimi dziewczynami po tym filmie rozmawiałeś. Kłamca Wardęga przebrał się za coś w stylu Supermana, kłamca Wardęga je obmacywał. Przyznał sam kłamca Wardęga. Kłamca Wardęga przepraszał za ten film. Nie w tym rzecz, kłamco Wardęgo. Okłamałeś ludzi, no ale skąd wiemy, że Wardęga to kłamca? Tutaj musimy się cofnąć o trzy lata do dramy kłamcy Wardęgi z W ogóle Poland. Kłamca Wardęga w odpowiedzi: Wardęga, jesteś kłamcą. Zobaczmy, jak ją pamięta kłamca Wardęga. Ta, która jest zaatakowana przez kłamcę Wardęgę. Kłamca Wardęga podszedł do niej i do koleżanki, gdy siedziały sobie na ławeczkach, nie skontaktował się z nią kłamca Wardęga. To jest nieprawda. Kłamca Wardęga się z nią nie kontaktował. A więc Wardęga, jesteś kłamcą. Okłamałeś Watahę i to nie raz. Okłamałeś internautów w sprawie Bubsmana i nie miałeś jej zgody na to, kłamco. Teraz jedyne, co ci, kłamco Wardęgo, pozostało, to przyznać się do winy, no i przeprosić Watahę, przeprosić internautów, bo to nie jest pierwszy raz, gdy kłamiesz. Zaledwie tydzień temu wytknąłem ci kłamstwo, minęło siedem dni i mamy następną ściemę. Grzecznie przeproś za swoje kłamstwa i błagaj o jeszcze jedną szansę.
Chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam.
Jakubie, jesteś dziennikarzem, ja nie i nie mam kompetencji, by uczyć cię twojego zawodu. Potraktuj proszę ten film jako zbiór spostrzeżeń zwykłego widza, którym tak naprawdę jestem. Pierwszym, co rzuciło mi się w oczy, jest właśnie to twoje uporczywe, ponad trzydziestokrotne powtarzanie w trakcie zaledwie kilkuminutowego filmiku tego samego oskarżenia.
Jesteś kłamcą, kłamca Wardęga. Kłamałeś ludzi, kłamco Wardęgo. Wardęga to kłamca. Kłamco Wardęgo, to jest nieprawda.
Zabieg ten nie sprawi, że komukolwiek bystrzejszemu od gołębia utrwali się w głowie, że Wardęga jest kłamcą.
Wardęga jest kłamcą. Wardęga jest kłamcą.
Sprawi raczej, że materiał, który w założeniu miał być poważny, zostanie odebrany jako parodia. Parodia dziennikarstwa. Statystyczny użytkownik social mediów nie jest debilem i nie złapie się na taką manipulację. Moja druga obiekcja dotyczy manipulacji równie mocnej, co przebiegłej. Zapewne doskonale wiedziałeś, że większość widzów jej nie zweryfikuje. Ze sprawy, w której Wardęga przepraszał już wielokrotnie na przestrzeni lat,
Uważam, że film jest tragiczny i bardzo wszystkich za niego przepraszam.
I to kurwa szczerze. Tragiczny był i pomysł, i realizacja. I jest mi za ten film wstyd.
Wybrałeś tylko jedne spośród tych przeprosin, a gdy i one okazały się całkiem niezłe, chamsko usunąłeś z nich to, co ci nie pasowało, oczywiście o niczym nie informując odbiorców.
Ach, no i oczywiście ty zaraz powiesz, że przecież przepraszałeś, no to zobaczmy, jak te przeprosiny wyglądały.
Jeszcze raz przepraszam za ten film i dziękuję Bogom starym i nowym, że jakoś tak pokierowali, że tą dziewczynę, którą pokazałeś, złapałem za nadgarstek.
Przeprosiny, które tu wybrałeś i po cichu pociąłeś, w rzeczywistości wyglądają tak.
Przepraszałem za ten film wielokrotnie, ale dalej się go wstydzę i jeszcze raz przepraszam. Jeszcze raz przepraszam za ten film i dziękuję Bogom starym i nowym, że jakoś tak pokierowali, że tą dziewczynę, którą pokazałeś, złapałem za nadgarstek. Przepraszam ją i wszystkie osoby, które w ogóle kiedykolwiek ten film widziały, bo ten film jest tragiczny.
Nie pasowało do narracji, więc sporo trzeba było wyciąć, nie? Jak inaczej nazwać taką wycinankę, jeśli nie ewidentną manipulacją? Trzecią sprawą, jaka bije po oczach, jest pogarda w stronę Wardęgi, podszyta, jak sądzę, prywatnymi animozjami. Nie trzeba wyjątkowej spostrzegawczości, by dostrzec, że twoje dążenie do jakiejś zemsty na Wardędze i osobista do niego niechęć aż wylewają się z ekranu. Dziwnie ogląda się dziennikarza, który w przypadku tak obiektywnie patrząc dość błahej sprawy z takim zacietrzewieniem atakuje swojego oponenta.
Grzecznie przeproś za swoje kłamstwa i błagaj o jeszcze jedną szansę.
Po czwarte, jeżeli Sylwester Wardęga skłamał, czego widzowie na chwilę obecną nadal nie wiedzą, gdyż w twoim filmie mamy jedynie słowo przeciw słowu, i chcesz go o to publicznie oskarżyć, to serio warto byłoby przedstawić niepodważalne dowody jego kłamstwa. W przeciwnym razie mamy do czynienia jedynie z pomówieniem i gonitwą za tanią sensacją. Widzisz, pół roku temu oberwało ci się z wielu stron za film z Olą. Ta, dziesięć dni po rozmowie z tobą, wzięła udział w filmiku Boxdela, który na samym tylko YouTubie ma już trzy miliony wyświetleń i w którym to zmieniła swoje zdanie o sto osiemdziesiąt stopni, jednocześnie głośno i wyraźnie podważając twoją wiarygodność.
Tylko na pierwszym wywiadzie trochę źle zostało to poprowadzone i pozwoliła na niedomówienia, a dziś nie chce już unikać odpowiedzialności.
Tak, ale ja też uległam trochę takiej narracji, że, że jesteś złą osobą, dopiero jakby ta narracja była taka, żeby zapamiętać tylko te złe chwile, ale tych dobrych chwili między nami było o wiele, wiele więcej.
Nie da się ukryć, było to z jej strony mega świństwo w twoim kierunku. Problem jednak w tym, że nie wyciągnąłeś z tego żadnych wniosków. Tym razem jakaś dziewczyna podająca się za szesnastolatkę z filmu Wardęgi sprzed wielu lat coś ci opowiedziała, a ty na podstawie wyłącznie jej słów rzucasz Wardędze publicznie w twarz serią oskarżeń?
Ani razu nie wspomniałeś o tym, jak i w ogóle czy zweryfikowałeś jej prawdomówność. Moja opinia być może niewiele tu znaczy, ale zauważyłem, że ten ewidentny brak dowodów wytknęli ci również twoi widzowie, a ich zdanie już powinno być dla ciebie ważne i stanowić naprawdę cenne źródło wiedzy i wskazówek. Rozumiem, że pewnie trudno jest ci przebrnąć przez kilkaset komentarzy, wśród których próżno szukać jakiegoś przychylnego tobie, ale wiesz.
Twardym trzeba być, a nie miętkim.
Piątą manipulacją, jaką zauważyłem, jest budowanie klimatu jakiegoś niewyobrażalnego ludzkiego dramatu. Sytuację, która w rzeczywistości wyglądała tak.
Abracadabra, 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 puf. <laughs> Czego ty się boisz? <laughs> Jezu, nie mogę. <laughs> Jaką ty zrobiłaś minę? <laughs> Czego ty się boisz? Przecież nic nie zrobiłem.
Okej.
Chciałem się tylko złapać za pierś, ale tak się przestraszyłaś, że nawet nie dałem rady.
Dobra, okej, już.
<laughs> Dobra.
Zrozumiałam. No. To pa. Pa, pa.
Ty, szanowny Jakubie, opisałeś tak.
Ta dziewczyna się broni, zasłania. Ta dziewczyna była przerażona. Nie wiedziała, co się dzieje. Gdy Wardęga ją złapała, ona się obroniła, była w szoku, on zaczął tam sobie żartować, rechotać, ale ona myślała tylko o tym, żeby to się już skończyło. Potem, gdy filmik został opublikowany, ludzie ją zaczepiali w szkole, uczniowie, koleżanki, koledzy ją wytykali, że o, wystąpiłaś u Wardęgi. Ludzie z pracy jej mamy na to wskazywali. Generalnie nie miała łatwego życia, a była szesnastolatką.
Broni się. Była przerażona. Była w szoku. Myślała tylko o tym, żeby to się już skończyło. Ludzie ją zaczepiali, w szkole ją wytykali.
Ludzie z pracy jej mamy. Nie miała łatwego życia.
Kubuś, ty tak na poważnie? Szósta sprawa nie jest typową manipulacją, ale i tak zakłuła mnie w oczy. Czy będzie z mojej strony nadużyciem wysnucie przypuszczenia, że twój filmik powstał głównie po to, byś mógł przez cały czas jego trwania promować swoją książkę, a finalnie już zupełnie wprost namawiać do jej zakupu?
Zachęcam do zakupu mojej książki, premiera już dziesiątego kwietnia.
W mojej ocenie nieścisłości i dziwactw w twoim materiale jest więcej. Ot choćby pokręcony fragment o przestępcach. Ale już tego nie rozgrzebuję, by ten filmik nie trwał pół godziny. Uważam, że film Wardęgi, w którym przebrał się za jakiegoś bubsmena, był idiotyczny, zwyrolski, obrzydliwy i szkodliwy.
I chcę, żeby to wybrzmiało.
To oczywiste. Mało tego, sam też czuję w kościach, że Wardęga faktycznie mógł coś naściemniać w tej sprawie i kilka czynników na to wskazuje, łącznie z jego dość niespodziewanym odejściem z internetu. Tyle, że twój filmik, Jakubie, w żaden sposób tego nie udowadnia. Mamy tu coś na kształt ploteczki z pudelka lub niby newsa z telewizji Republika.
Stop! Po nagraniu i zmontowaniu jakichś osiemdziesięciu procent mojego materiału, Kuba Wątor opublikował kolejny filmik. Wywiad z Martą, inną kobietą, która przed wieloma laty wzięła udział w tym głośnym materiale Wardęgi. Miała wtedy dwadzieścia lat i wystąpiła tam z narzeczonym i znajomymi. Cały ten wywiad to dla mnie swoiste połączenie żenady, manipulacji i parcia na szkło.
Ja nawet, ja nawet nie wiem, ja nawet nie wiem, co powiedzieć. Profilaktyka, tak, nie? Dobrze, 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 nie? Ja wtedy byłam bardzo wierząca. Ja nawet nie wiedziałam, że to jest nagrane.
Ciebie...
On po prostu e, odwala taki szajs <laughs> na mieście.
Mhm. Wtedy się dowiedziałaś w ogóle, że ten koleś z tamtej historii to jest taki Sylwester Wardęga i ten film jest na necie.
Tak. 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 Tak, tak, tak. Wiesz, ja miałam wtedy dwadzieścia lat, nie?
Mhm.
dwadzieścia lat.
Czy myślałaś o tym, żeby jakieś kroki prawne wyciągać?
Trochę jest to trudne, nie? Bo to jest bardzo dużo zachodu i, i trzeba też mieć jakąś pomoc w tym. I co masz teraz, wiesz, masz się sądzić? To kosztuje, wiesz. To, to, to może, może byśmy złożyły jakiś pozew grupowy, czy coś takiego.
Mhm.
Yy, może by się ogarnął, może by się trochę zrehabilitował, nie? Że jednak, żeby po prostu powiedział, że zrobił coś bardzo głupiego i że szczerze przeprasza za to.
No ale to on już przepraszał, mówił, że przeprasza wszystkie dziewczyny za to, że, bo ten film był głupi.
No ale to, wiesz, yy, tak, uważam, że to za mało.
To za mało?
Eee, obwiniałam się za to, no.
Obwiniałaś się za to.
Obwiniałam się też za to. Eee, dosyć trudne chyba to jest. Możesz powtórzyć pytanie?
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Żeby zająć się tym tematem porządnie, musiałbym dograć swój komentarz do nowego filmiku Kuby i zawartych w nim odklejonych słów tej Marty. Tyle, że cała ta sprawa zaczyna walić potworną nudą i chętnie zająłbym się czymś innym.
Z, z... Absurdalne. Absurdalne.
Początkowo miałem zamiar opowiedzieć wam jeszcze co nieco o etyce dziennikarskiej, o gigantycznej odpowiedzialności za słowa, o tym, dlaczego sam nigdy nie chciałbym zostać dziennikarzem i wreszcie o kilku zagrywkach, jakie stosują internetowi pseudogwiazdorzy, ale mi się odechciało i to olewam. Za to puszczę wam zakończenie, które nagrałem i zmontowałem już parę dni temu. Lubię je, ma sens i szkoda by się zmarnowało. Co do Wardęgi, jestem mega ciekaw, czy faktycznie gdzieś po drodze minął się z prawdą. Niby drobiazg, ale ciekawość jest. Gdyby niespodziewanie wypuścił filmik, w którym omawiana tu dziewczyna serio udzieliła mu zgody na opublikowanie swojego wizerunku, byłby to mega hit godny Oscara.
And the Oscar goes to.
Kłamca Wardęga.